Okej, widzowie, witam, witam. Widzowie, ogólnie jest taki problemik, bo nagrałem niestety za długi film, ale teraz oglądniemy go sobie kawałeczek, dobra.
Witam. No i dzisiaj filmiczek z Minecraft. Ta gra, którą widzicie nad napisem generowanie świata. No. I dziś w nią będziemy sobie grać. Co tutaj wejść?
Tu widzowie wchodziłem na taki świat. Tidlate, tidlate. Dobra.
Zrobiłem. Razem z Dieganą próbowałem, no Diegana próbowała, a ja próbowałem zrobić z 310 klatki, no czyli blisko, nie, z 340 klatki, nie, może z 310, tak. Z 310 klatki próbowałem robić to. Próbowałem razem z nią zrobić water skilla z wyrzuceniem i mi się to udało i jej też. Na początku jej się udało, ale potem mi też. Więc to taka ciekawostka mała. Co się dziś wydarzyło. Spróbujemy zrobić taki jakby
Dobra, tu trochę przesuniemy znowu. O.
chyba było.
Albo nie, bo tu jeszcze nie umiałem tego. Jak widzicie, próbowałem wszędzie dać pochodnie.
Nie wiem, jak to było zrobione. Jak on to zrobił?
Bo to ogólnie podpatrzyłem tą latającą machinę od takiego pewnego youtubera.
O, dobra! Jest! Ale laguje. Patrzcie, tańczący pojazd. Czemu nie mogę go wbić, kurde?
Może być trochę słychać ślinę, bo
Ja ci kręcę, dobra, robimy kolejne.
ja też mam kota. Tak samo jak pandziulki, bo lubimy koty ogólnie. No i akurat mi się myje przy nagrywaniu tego filmu.
No więc niestety po prostu <coughs> może być słychać trochę kota.
Kurde.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Kurde.
No, bo już myślałem, że ja tu powiedziałem przekleństwo, ale nie przeklinam to raczej.
Zabrało mi coś.
Nie za często przeklinam.
Ol chamsko przesuwa.
W ogóle na filmach no w ogóle nie przeklinam.
O ty chamie. Jak możesz?
No, tylko czasami chamie się zdarzy.
Na filmie takie rzeczy odwalać. Ciup, ciup, ciup. Zostaw ten dirt. Co ty odwalasz? Wynocha.
Dobra. Tu robię kolejny.
Tu takiego. Odlatuje.
O, tu w ogóle jeszcze stworzyłem taki dość dobry.
Nie. Tam się zepsuło. Lataj. Człowieku, lataj. Leci.
Miałem na celu zrobić coś takiego, żeby leciało w jedną stronę, ale niestety nie jestem taki dobry jak youtuberzy. Ja tylko przypominam, że możecie zostawić łapeczkę w górę, a także subskrypcję na tym kanale. I możecie tak samo zrobić to na kanale Pan Dziurka Trzeba, <coughs> bo jest to moja koleżanka, która też nagrywa. Jak widzicie, tu próbowałem odwalić coś dziwnego. What?
Dobra. Przesuńmy trochę.
Dobra. Budujemy kolejne.
Nie, dobra, myślę, że już nie ma sensu. Tu jeszcze strzelałem fantomy i nie wiedziałem, że to jest na filmie. Ale w końcu go zabiłem, patrzcie.
Się.
W końcu go... O, patrzcie, tu chwilę udało mi się utrzymać na tym wozie. Ale spadłem.
O kurde, to jest na filmie. Dobra, pa!
No, pa! O kurde, reklama! Nie zwracajcie na nią uwagi, coś dziwnego. W takim razie ja wam też mówię... Co to jest? Nie chcę nic. Pa!